No po minucie musi sprawdzić czy wzrokowo.
Czyli termin przyjazdu pogotowia, do kiedy osoba nie zawsze samodzielnie może jechać. Akcja Pierwsza pomoc to dziecinnie, dziecinnie proste polega na nauce pierwszej pomocy. Nauczycielami w trakcie tej akcji są dzieci. Są to dzieci z klas jeden trzy, dzieci objęte programem Ratujemy, uczymy ratować. Dzieci te w trakcie trwania tego programu w swoich szkołach przez swoich nauczycieli zostali przeszkoleni w takim celu, żeby też dzisiaj nauczyć pierwszej pomocy osoby z dworca, osoby, które tutaj będą się przemieszczać. Zachęcamy wszystkich do, do nauki pierwszej pomocy.
A jaki jest stosunek do
Jeżeli chodzi o reakcje przechodniów, są to pozytywne reakcje. Oczywiście część ludzi, jak to na dworcu się śpieszy, tak, na, na pociąg bądź, bądź z pociągu. Także mamy już pewną frekwencję, już kilkadziesiąt osób wzięło udział, miało możliwość nauczyć się pierwszej pomocy. Cały czas czekamy, akcja trwa do godziny czternastej, więc mamy jeszcze możliwość przeszkolenia większej, większej ilości osób.
To wyjebianka mi to mówi.